Kilka słów. Raz jeszcze chcę przeprosić za to, że panie i panowie czekali. Siła wyższa, w ogóle nie można było wylądować w Krakowie. Lecieliśmy tutaj przez Śląsk, czyli ze Śląska żeśmy tutaj przyjechali. To po pierwsze. Po drugie, ja oczywiście tutaj w Nowym Targu nie jestem ani pierwszy, ani drugi, ani trzeci raz, ani czwarty nawet, czy piąty, tyle tylko, że po raz pierwszy jestem jako prezydent Rzeczpospolitej. Okazuje się, że mój poprzednik z okresu międzywojennego był tutaj osiemdziesiąt jeden lat temu, w dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Dosyć dawno, a więc na pewno kolejna wizyta się należała. Jestem tutaj w związku z, ze zjazdem organizacji, która jest w istocie tak stara jak Wolna Polska, bo przecież Wolna Polska kształtowała się w latach od końca szesnastego, ale to daleko na północ stąd, do dziewięćset dziewiętnastego, a w jakimś sensie nawet dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Związek Podhalan nie powstał, będę jeszcze o tym mówił, z niczego. Powstał z ruchu góralskiego, który ma więcej lat i łączy się generalnie z naszym narodowym odrodzeniem. Szanowni Państwo, tutaj na Podhalu, na ziemi, która rzeczywiście związana jest z tradycyjnymi wartościami, jak w ogóle znaczna część południa naszego kraju, chciałbym podkreślić, że te wartości, a w szczególności patriotyzm, przywiązanie do tego, co jest naszą dobrą tradycją, bo mamy różne tradycje, ale ponad tysiąc lat trwająca nasza historia łączy się również z tradycjami dobrymi, z naszym wkładem w dzieje europejskiej kultury i historii, z twardą walką za waszą i naszą wolność, z niepogodzeniem się, mówił o tym pan burmistrz, ze zniewoleniem, w końcu łączy się, bo tak można powiedzieć, z Kościołem Rzymskim, a ukoronowaniem tej łączności był dwadzieścia sześć lat trwający, dwadzieścia sześć lat i kilka miesięcy trwający pontyfikat Jana Pawła drugiego, syna najdokładniej tej właśnie ziemi.
Jeżeli dziś wspominamy o nim, jeżeli mu wspomina o nim pan burmistrz, to jest to niejako oczywiste. Jego pamięć, jego nauka, jego rola w historii wyzwolenia naszej ziemi, Polski, ale także w historii obalania, przynajmniej w Europie, ustroju, który zniewolił na całe pokolenia miliony ludzi i który chciał im na zawsze odebrać Boga. Ta rola jest niezastąpiona. A wychował się Ojciec Święty na południu Polski, na granicy Karpat, wychował się w tradycji, która bardzo ściśle wiąże się z tą ziemią. Jest rzeczą charakterystyczną dla związku, na którego zjazd przybyłem bodajże jako pierwszy w historii prezydent Rzeczpospolitej, że w jego statucie, w jego celach na pierwszym miejscu jest Polska. Jest też rozwój regionalny. Wielu z was, panie i panowie, jest w góralskich strojach. Jest w strojach tradycyjnych dla tej ziemi. Macie swoją odrębność, swoją kulturę, swój sposób mówienia. Słyszałem go tu przed chwilą, nawet od bardzo młodych obywateli. Ale jesteście częścią wielkiej ojczyzny, która nazywa się Polska. I tego nie negowaliście. Polska, jak każdy kraj w Europie, na świecie, składa się z różnych regionów. Niektóre mają silniejszą tożsamość, do nich należy Podhale, nawet bardzo silną. Inne nie tak mocno zaznaczoną. Ale wszystkie składają się, i powtarzam to po raz kolejny, na naszą ojczyznę, o której miejsce w Europie dzisiaj szczególnie trzeba walczyć. Można powiedzieć, że osiągnęliśmy niemało, że to, o czym też pan burmistrz mówił, co realizowało się jeszcze niedawno za wielką wodą, rozumiem, że w Stanach Zjednoczonych, dzisiaj można realizować tuż obok w Unii Europejskiej. Tak, to jest osiągnięcie. Żyjemy w Europie w dużym stopniu pozbawionej granic. Żyjemy w Europie w dużym stopniu, bo nie wszyscy do Unii należą, a w Unii nie wszyscy do Schengen. Należymy do narodów, które stworzyły coś nowego w historii. Ale to coś nowego to nie jest zastąpienie Polski Europą.
Polska do Europy należy, ale jest jej częścią niepodległą. Jest dalej wolnym państwem. Wolnym państwem ze swoją własną historią, specyfiką, ze swoimi obyczajami, czasami innymi niż w większości dzisiejszej Europy, ze swoimi wartościami, z tymi wartościami, które Podhale uosabia w tak wielkim stopniu. Te wartości to nic bardzo skomplikowanego. To honor, to rodzina, to w pierwszym rzędzie Bóg, czyli religia, to przywiązanie do tego, co dobre w tradycji. I przyjechałem tutaj przede wszystkim po to, żeby wam zachowania tego wszystkiego, co dobre, na dziś, na jutro i na pojutrze, na ten czas, kiedy nasza młoda dama i młody dżentelmen będą zupełnie dojrzałymi ludźmi, żeby to wszystko zostało zachowane. Także i wtedy. W wolnej Polsce, która, miejmy nadzieję, będzie wtedy należała do najważniejszych i najbogatszych państw w Europie. Tego sobie wszyscy życzmy. Raz jeszcze przepraszam, żeście musieli na mnie czekać. Żałuję, że nie mogłem uczestniczyć w mszy świętej, szczególnie, że dzisiaj niedziela. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.